Witajcie, kochani. Zgodnie z obietnicą dogrywam naszą medytację, medytacjo projekt 8 kroków do realizacji marzeń. Tak jak Wam mówiłam w trakcie warsztatu Autosabotaż marzeń, ta technika pochodzi z tradycji szamańskiej, aczkolwiek jest, za chwilę, jak zobaczycie, jest bardzo głęboko psychologiczna. Nauczyłam się jej od szamana Hanko Biknohe. I tak jak mówię, nazywa się 8 kroków do realizacji marzeń. To będzie dynamiczna medytacja, nie będziecie w niej leżeć, będziecie podczas niej chodzić. I w trakcie tego chodzenia bardzo Was proszę, żebyście skupili się na trzech konkretnych miejscach w Waszym ciele. Mianowicie na Waszym dolnym dantian, czyli na centrum Waszego brzucha, na Waszym środkowym dantian, na centrum Waszego serca i na górnym dantian, na centrum Waszego umysłu, Waszego czoła. Żeby człowiek mógł podjąć jak najbardziej obiektywny, holistyczny i świadomy wybór, potrzebuje zsynchronizować wszystkie te trzy centra. Jeśli myśli tylko samym rozumem, odłącza się od serca, odłącza się od ciała. Niekoniecznie podejmie dobre decyzje. Same serce, kieruj się sercem. <laughs> O, to już nie jednego zgubiło. Natomiast kierowanie się z kolei samymi odczuciami z ciała nie daje takiej szerokiej perspektywy, bo w ciele jest zapisane sporo naszych lęków i odczucia z ciała też mogą być mylące. Natomiast połączenie tych trzech elementów, centrum brzucha, decyzyjne centrum w brzuchu, decyzyjne centrum w sercu, decyzyjne centrum w Twoim umyśle, to daje Ci najbardziej obiektywną możliwość podjęcia rozsądnych decyzji w Twoim życiu. Dlatego w praktyce 8 szamańskich kroków do realizacji marzeń proszę Cię, skupiaj się właśnie na tych trzech centrach.
A teraz, zanim rozpoczniemy, proszę Cię, weź na tapet jedno ze swoich marzeń. Marzenie albo cel, które, no oczywiście, które chcesz, żeby się zamanifestowało w Twojej rzeczywistości. Może to być dowolne marzenie. Masz? Jeśli tak, to bardzo Cię proszę, zapewnij sobie spokojną przestrzeń, taką, w której absolutnie nikt Ci nie będzie przeszkadzał, w której będziesz mogła poruszać się swobodnie 4 kroki do przodu, 4 kroki do tyłu. Także no nie potrzebujesz bardzo wiele przestrzeni, aczkolwiek potrzebujesz, żeby nic na Twojej drodze nie stało i żeby nikt Ci absolutnie nie przeszkadzał, bo wtedy tak naprawdę całą pracę trzeba będzie zaczynać od początku. Okej, więc jeżeli już masz swoją przestrzeń, masz swój czas i masz wybrane swoje marzenie, to proszę Cię, wstań, wstań. Ja będę sobie siedzieć. O co? Bo ja nie będę, znaczy jestem podpięta do kabelków, więc... <laughs> A Ty wstań i zajmij miejsce na samym początku ścieżki Twoich 4 kroków, które za chwilę będziesz robić. I proszę Cię, zamknij oczy, wejdź w siebie, uspokój oddech. To będzie medytacja dynamiczna, nie statyczna, więc tutaj nie potrzebujesz bardzo głębokiego stanu relaksacji wewnętrznej. Potrzebujesz wewnętrznej uważności. Więc spokojnie, głęboko oddychaj i poczuj 3 centra decyzyjne. Brzuch, serce, umysł. I pierwszy krok to formowanie intencji. Pomyśl o swoim marzeniu, o swoim celu. Zobacz je. Wyraźnie nazwij je w swoim umyśle. I zanim zrobisz pierwszy krok, proszę Cię, pomyśl o wszystkich negatywnych asocjacjach, które kojarzą Ci się z Twoim marzeniem.
O wszystkim, czego się boisz w związku z tym marzeniem. Wszystkie negatywne wyobrażenia, lęki, co się stanie, jak to będę mieć. Wszystko, co negatywne. Przypomnij to sobie. Weź głęboki oddech i puść. I poczuj, co dzieje się na poziomie Twojego brzucha, co dzieje się na poziomie Twojego serca, co dzieje się na poziomie Twojego umysłu. Czy czujesz, chodzi mi o fizyczne odczucia, czy czujesz ciężkość, ucisk, lekkość na tych trzech poziomach? I jeżeli w środku czujesz takie przekonanie, że jednak to jest ten temat, z którym chcesz pracować i rzeczywiście to właśnie z tym marzeniem chcesz odbyć swój szamański spacer, to weź głęboki oddech i zrób pierwszy krok do przodu. To była pozycja numer 1, teraz krok do przodu. Krok drugi właśnie. Proszę Cię, wyobraź sobie, że oto właśnie wstępujesz na ścieżkę realizacji Twojego marzenia. Że zaczynasz się starać. I w tym kroku proszę Cię, pomyśl o całym poświęceniu i dyscyplinie, którą musisz sobie narzucić, żeby ten cel osiągnąć. Przypatrz się właśnie z takiej perspektywy. Pomyśl i poczuj, co musisz poświęcić, jakiego siebie, ile czasu zainwestować, ile pieniędzy, ile kosztuje Twoje marzenie. Ale tak serio, pomyśl sobie o kosztach pieniędzy, czasu, dyscypliny, poświęcenia. Ile zajmie Ci Twojego życia jego realizacja. Ale tak na serio, bądź absolutnie szczery. I teraz najważniejsze. Pomyśl, jaki Ty masz się stać. Kim masz się stać, żeby to marzenie zostało zrealizowane.
Jaką cenę musisz zapłacić za swoje marzenie? Czy dalej chcesz? Czy jesteś pewien, że tego chcesz? I poczuj na poziomie brzucha, na poziomie serca, na poziomie głowy. Co się dzieje, jak myślisz o cenie? I teraz trzeci krok. Krok transformacji. Zrób krok do przodu. I pomyśl sobie, że jeżeli rzeczywiście Twoje marzenie się spełni, jeżeli dostaniesz to, co chciałeś, już nigdy nie będziesz wcześniejszym sobą. Że musisz naprawdę w pewien sposób poświęcić to, kim byłeś. I proszę Cię, poczuj, jaka jest różnica pomiędzy tobą sprzed marzenia i po marzeniu. Poczuj, co się w tobie dzieje, jakim człowiekiem się stajesz, jak zmieniasz się w kogoś innego. Że na przykład jeżeli twoim marzeniem jest zostanie dyrektorem, jak zmieniasz się w dyrektora. Jak chcesz zostać modelką, jak zmieniasz się w modelkę. Poczuj tą zmianę, poczuj transformację swojego życia. I jeżeli ta transformacja jest dla ciebie ok, to jest dla ciebie w porządku, to zrób kolejny krok do przodu. Krok czwarty. I czwarty krok to akceptacja transformacji. I poczuj, że twoje marzenie już się spełniło. Poczuj to bardzo wyraźnie. Co się zmieniło w twoim życiu? Jak zmienił się świat, kiedy twoje marzenie się spełniło?
W czwartym kroku jeszcze jeden jest ważny element, kiedy Twoje marzenie jest. W czwartym kroku jeszcze jeden jest ważny element, kiedy Twoje marzenie jest spełnione. Poczuj, jak to jest, kiedy ponosisz odpowiedzialność za zmianę, której dokonałeś w świecie. I to jest nieodwołalne. Świat się zmienił od realizacji Twojego marzenia. Poczuj to na poziomie brzucha, na poziomie serca i na poziomie umysłu. Wejdź w swoje uczucia, spokojnie, głęboko oddychaj i zrób jeden krok do tyłu. I poczuj, proszę Cię, znowu siebie. I proszę Cię, poczuj, jak Ty się czujesz po zmianie. Czy lubisz przyszłą wersję siebie? Czy lubisz to, co się z tobą stało? Czy ci się to podoba? I znowu poczuj to na poziomie swojego brzucha, na poziomie swojego serca, na poziomie swojego umysłu. Czy podoba ci się taka wersja ciebie? Że na przykład odniosłeś sukces w pracy, ale jesteś bardzo zapracowanym człowiekiem. Czy podoba ci się takie życie? Że stałeś się bogaty, ale cały czas musisz myśleć o swoich pieniądzach i stale je pomnażać. Że no, przykłady można mnożyć. Poczuj, czy to ci odpowiada. Taka wersja ciebie z przyszłości. Brzuch, serce, umysł. I weź głęboki oddech i zrób drugi krok do tyłu.
I w tym kroku proszę Cię, popatrz, jak zmieniły się Twoje relacje z bliskimi Tobie osobami, z rodziną, z przyjaciółmi, jak zmieniła się Twoja rola społeczna po spełnieniu Twojego marzenia. Czy masz wystarczająco czasu dla rodziny, dla ukochanych? Czy Twoje związki dają radę wytrzymać ciężar realizacji Twojego spełnionego marzenia? I znowu poczuj to na poziomie Twojego centrum w brzuchu decyzyjnego, na poziomie serca, na poziomie umysłu. I powoli zrób trzeci krok do tyłu. I teraz proszę Cię, popatrz, czy realizacja tego marzenia, czy to, że ono się spełniło, to coś otwiera w Twoim życiu, czy zamyka? Czy to jest zamknięty rozdział i już koniec? Czy otwiera się przed Tobą nowa ścieżka? Czy otwierają się nowe możliwości po realizacji tego marzenia? Jak wygląda przyszłość Twojej przyszłości? Poczuj to. I znowu na poziomie centrum decyzyjnego w brzuchu, na poziomie centrum decyzyjnego w Twojej klatce piersiowej, w Twoim sercu i na poziomie centrum decyzyjnego w Twoim umyśle, na Twoim czole. I spokojnie, głęboko oddychając, zrób czwarty krok do tyłu. W tym momencie wracasz do swojej pozycji wyjściowej. Zobaczyłaś przez całą tą ścieżkę, z czym wiąże się naprawdę realizacja Twojego marzenia.
We wszystkich niemalże możliwych aspektach. Jaką cenę masz zapłacić, co masz poświęcić, jak zmienić siebie. To jest bardzo ważne. Kiedy stajesz się człowiekiem, który może zrealizować Twoje marzenie, taką wersją Ciebie. I teraz jeszcze raz w tym ostatnim kroku poczuj Twój brzuch, poczuj Twoje serce, poczuj Twoje czoło, Twój umysł. Co czujesz? Czy nadal chcesz? Czy nadal chcesz zrealizować to marzenie? Czy to jest to, czego chcesz? Wszystkie uczucia ucisku, ciężkości w którymkolwiek z tych centr decyzyjnych mogą pokazywać <clears throat> Twoje ograniczenia, Twoje ograniczające poglądy, przekonania, lęki, strachy. Na warsztacie Autosabotaż marzeń sporo właśnie o tym mówiliśmy, więc robiąc sobie powoli ten proces, analizuj. Pamiętasz, tam mieliśmy dokładnie technikę, w jaki sposób pracować z odczuciami z ciała, żeby ponazywać je i znaleźć swojego tak zwanego pierwotniaka, czyli pierwotną przyczynę, pierwotny mechanizm, program autosabotażowy, twoją wygraną, którą próbujesz przeforsować, mimo że na poziomie świadomości chcesz czegoś innego. Ta <clears throat> medytacja, ta praktyka ma Ci pomóc odkryć, poczuć bardziej w sobie, gdzie te mechanizmy blokujące Twoje marzenie mogą występować. Nawet jak nie brałeś udziału w warsztacie, i tak ta praktyka <clears throat> spokojnie myślę, że będzie przydatna do pracy z Twoimi własnymi ograniczeniami. Kiedy się takie uczucie pojawi, negatywnego ucisku, ciężaru, blokowania na którymś z którymkolwiek tych kroków, po prostu przyglądaj się temu, włóż tam jak najwięcej światła świadomości, przyglądaj się temu, co to może być, co ciebie blokuje. A kiedy nieświadome uczynisz świadomym, to ty zaczynasz być władcą swojego losu i twoje marzenia stają się twoimi celami. Dzięki piękne. Do zobaczenia.